Cześć, jeśli zarządzasz flotą, to pewnie to urządzenie z tyłu jest Ci doskonale znane. Oglądaj dalej, pokażę Ci, jak przy każdym wydaniu samochodu w ogóle nie używać drukarki i wszystkie dokumenty podpisywać on-line. No i tak jak widzisz, w zasadzie wcale żadnej drukarki nie potrzebujemy, bo zarówno protokół, jak i treść umowy powierzenia samochodu oraz polityki flotowej może być podpisana na smartfonie. Wejdź na navifleet kropka p l, załóż darmowe konto i przetestuj samodzielnie.